Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki wydawnictwa Albus 30 znikających trampolin. Jestem pewna, że takiej książki jeszcze nie czytaliście, takiej historii jeszcze w rękach nie mieliście. Książka jest pięknie wydana i ma historię, jedną historię, od której zaczyna się ta opowieść niesamowita, która jest przedstawiona tutaj na 30 różnych sposobów. To było mniej więcej tak. Łukasz i Zosia, bliźniaki, wrócili wraz z mamą do domu pewnego wakacyjnego sobotniego popołudnia, a było to dokładnie połowa wakacji. No i spieszyli się do domu, byli na basenie, byli na rolkach, bardzo dobrze się bawili, ale byli już głodni. W domu czekał na nich tata z pizzą. Choć bardziej niż pizza ciągnęła ich do domu trampolina, którą dostali na urodziny. Chcieli jeszcze, Łukasz właściwie chciał jeszcze przed jedzeniem poskakać na tej trampolinie, więc pobiegł pierwszy do domu. No i co się okazało, że w ogrodzie nie ma trampoliny. Co się stało z trampoliną? Łukasz zaczął tutaj podejrzewać wszystkich sąsiadów dookoła, że ktoś jest złodziejem. Mama oczywiście zaprzeczała tym jego wymysłom, domysłom. Okazało się, że trampolina stoi u sąsiada za płotem. Jak się tam znalazła? Nikt celowo jej oczywiście nie zabrał, więc przeczytajcie historię, a będziecie wiedzieć, co się stało, że trampolina znalazła się za płotem. I to jest pierwsza historia, można ją nazwać prawdziwą. A dalej kolejne są przedstawione na inne sposoby. Są opisane w zupełnie inny sposób. Czasami zmienia to sens tej historii. Futurystycznie, czyli w związku z daleką przyszłością, science fiction. Tutaj wrócili do domu nie autobusem, a kosmobusem. Mamy też wersję widzianą oczami taty, oczami mamy, oczami Łukasza, oczami Zosi. Wersja po łebkach, jest bardzo po łebkach, jak można tutaj zobaczyć. Są wersje SMS-owe, są długaśnie zdaniowo, czyli bardzo długie zdania. Jest wersja zdrobniała, z boku. Daloplącznie w obcym języku, to jest dość trudne do przeczytania. W wersji jest, jak wskazuje tytuł, 30, bo to 30 znikających trampolin. Jest wersja pesymistyczna. Na początku w spisie treści możemy przeczytać o wszystkich wersjach, jakie się w książce znalazły. Filmowo, piosenkowo, SMS-owo, co już mówiłam, optymistycznie i pesymistycznie, zdrobniale, byle jak.
Nie na temat gazetowo, bez ładu i składu, straszliwie, czyli mamy tutaj taką trochę bardziej thrillerową wersję. Książka jest bardzo ładnie wydana i to jest fantastyczne, że my jedną historię możemy przeczytać na 30 różnych wersji, 30 różnych sposobów, a każda jest odpowiednio też zilustrowana. Zobaczcie, przy wersji zdrobniałej mamy takie fajne, różowe, wesołe kropeczki, a w wersji straszliwej mamy klimat jak z horroru. Mamy tutaj ilustracje dość straszne. Na samym końcu możemy przeczytać, że impulsem do powstania tej książki była książka Ćwiczenia stylistyczne skierowana do czytelników dorosłych, w której błahe, zaobserwowane w autobusie zdarzenie zostało opisane na 99 sposobów, stając się pretekstem do gry stylami i regułami języka. I tutaj mamy właśnie coś w tym stylu, tylko że skierowaną dla młodszych czytelników, czyli 30 znikających trampolin. Jedna historia przedstawiona na 30 różnych sposobów. Nie jeden raz się przy lekturze zaśmiejecie, będą towarzyszyły temu wybuchy śmiechu. Niesamowita książka, warto ją przeczytać i zobaczyć, jak jedna i ta sama sytuacja może być widziana różnymi oczami i przedstawiona na różne inne sposoby, w zależności od tego, kto i jak na to patrzy. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.